Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w najnowszym filmie na kanale Italia Moim Okiem. Kochani, dzisiaj zapraszam Was na film, w którym chciałabym odpowiedzieć na dwa bardzo interesujące pytania, które w ostatnim czasie pojawiły się na moich mediach społecznościowych. Ale tak sobie pomyślałam, że nie będę Wam odpowiadać tylko i wyłącznie te dwa pytania, bo tak naprawdę prawdopodobnie ten film byłby bardzo, bardzo krótki, więc po prostu opowiem Wam, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o włoskie restauracje. Także jeśli jesteście zainteresowani tematem, zapraszam serdecznie do dalszej części dzisiejszego filmu. Kochani, zacząć należy od tego, że we Włoszech je się praktycznie przez cały czas, a jeśli się nie je, to się o jedzeniu myśli. I generalnie jeśli chodzi o miejsca, w których możecie zjeść, jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo, zaczynając właśnie od restauracji, trattorii, osterii, e, paninoteki, focaccerii, e, piadinerii, także mamy mnóstwo takich miejsc, w których można coś dobrego zjeść. Natomiast ja w dzisiejszym filmie skupię się konkretnie na restauracjach, bo po prostu łatwiej będzie mi wyjaśniać pewne elementy e, sytuacji związanych właśnie z restauracjami. Także co się dzieje, kiedy wybieracie się na kolację do restauracji? E, oczywiście stawiacie się w tej restauracji, zwykle kelner wskazuje Wam miejsce, w którym powinniście sobie usiąść. E, dostajecie menu i z tego menu wybieracie dania. Więc jeśli mm, chciałabym już odpowiedzieć, e, zaczynając od pierwszego pytania, które się pojawiło. Pytanie było takie, czy ja, e, będąc we włoskiej restauracji, powinnam zamówić wszystkie dania, czy mogę coś pominąć? Mam wrażenie, że kelner patrzył na mnie trochę dziwnie, kiedy chciałam zamówić tylko makaron. Więc kochani, tak, um, zacząć należy od tego, że we Włoszech faktycznie y, spożywa się y, kilka rodzajów dań. Zacznijmy od tego, że y, pierwsze, co powinno wjechać na stół, to antipasto, czyli to jest po prostu takie, taka przystaweczka, powinno być coś to takiego niewielkiego, bardziej na ząb, na, tak żeby spróbować, skosztować, niż żeby się tym najeść. Następnie jest primo piatto i primi piatti to zwykle są właśnie albo risotto, albo różnego rodzaju pasty, są to też zupy. Później jest secondo piatto i ono zwykle jest podzielone na, albo na carne, albo na pesci, czyli generalnie możecie sobie wybrać albo mięsne drugie danie, albo rybne drugie danie. Po drugim daniu zwykle jest deser, a po deserze zwykle jest kawa, digestivo, w zależności od tego, na co macie ochotę. I teraz tak, odpowiadając na pytanie, nie, nie jesteście zobowiązani, będąc w restauracji, zamawiać wszystkiego od antipasto do um, digestivo. Z tego prostego względu, że tak naprawdę tylko i wyłącznie od Was zależy, jak bardzo jesteście głodni i jak bardzo dużą ochotę macie na posiłek. Jeśli jesteście bardzo głodni, no to oczywiście możecie zamówić wszystko, natomiast jeśli chcielibyście coś tak przekąsić, to absolutnie nie jesteście zobowiązani do tego, żeby zjadać od y, początku do końca wszystko.
Wydaje mi się, że częściej e, takie sytuacje mają miejsce wieczorami, kiedy wybieracie się na przykład na kolację. Obiad w restauracji to zwykle jest mm, takie jakby primo piatto albo secondo piatto, w zależności od tego, kto co lubi, e, i zwykle potem następuje kawa. Także tak wygląda mniej więcej obiad w restauracji. Natomiast jeśli chodzi o kolację, no to tutaj generalnie moim zdaniem już częściej spotyka się właśnie tą sytuację, kiedy zamawia się od e, antipasto po em, digestivo. Ale odpowiadając na pytanie, nie, nie jesteście zobowiązani do tego, żeby zamawiać wszystko z karty. Zależy tylko i wyłącznie od tego, jak bardzo jesteście głodni. Także jeśli wyjaśniłam tą kwestię, więc możecie czuć się spokojnie. Jeśli kelner na Was dziwnie patrzy, to absolutnie się tym nie przejmujcie, bo nie macie obowiązku, żadnego obowiązku, żeby zamawiać dokładnie to, co kelner od Was chce, tylko to, na co Wy macie ochotę. Więc teraz tak, jeśli jesteśmy już po całym obiedzie, zapomniałam tutaj dodać coś bardzo istotnego, bez czego Włosi się obejść podczas posiłku absolutnie nie mogą. I to jest coś, co na przykład Enrico, kiedy przyjechał do Polski, spotkał się z takim, no nie za bardzo mu się podobało to, że tego w Polsce nie ma. O czym mówię? Mówię o tym, że podczas włoskich posiłków na stół bardzo często zostaje przyniesiony koszyk z pieczywem. I to jest coś takiego, bez czego Włoch po prostu się obejść nie może. Ten koszyk z pieczywem po prostu być musi. I oczywiście zależy od regionu, co w tym koszyku się znajduje. Najczęściej jest to właśnie kawałek chleba, e, może to być jakaś bułka, mogą to być jakieś focaccie. E, jest tutaj taka restauracja bardzo niedaleko nas, która serwuje całe to pieczywo, które jest podawane właśnie do posiłków, robi sama. Także tam możecie spotkać naprawdę bardzo fajne em, pieczywko, e, nie takie standardowe. E, robią oni na przykład pieczywo z, z Nero di Seppia, czyli to pieczywo wygląda po prostu jak takie czarne, zwęglone bułeczki. Bardzo często podają oni również grissino robione właśnie własnoręcznie i ono jest albo z rozmarynem, albo z solą, w zależności od tego, jaki tam kucharz ma humor. Także to jest bardzo fajne i tak jak wspomniałam, jest to coś, bez czego Włosi się nie mogą obejść. To po prostu być musi. Oni po prostu uwielbiają zajadać się tym chlebem, zajadać się tymi bułeczkami, zajadać się tą focaccią w oczekiwaniu na swoje posiłki. I oczywiście uczulam Was tutaj, kiedy będziecie we włoskich restauracjach, uważajcie, żeby nie najeść się tego kosza chleba, bo później może się okazać, że kiedy przyjdzie do Was danie, będzie Wam bardzo, bardzo ciężko, żeby to danie skończyć. Kolejną kwestią, którą tutaj chciałabym poruszyć, może ona nie jest już bardzo związana z restauracjami, natomiast bardziej z pizzeriami. We Włoszech w Od, odmiennie niż w Polsce, kiedy zamawia się pizzę, ta pizza jest na jedną osobę. To znaczy, zamawiając pizzę, dostajecie Wy Waszą pizzę. W Polsce zwykle jest tak, że zamawia się po prostu dużą pizzę, macie tam bardzo dużo ciekawych rozmiarów tej pizzy, od tej małej do tej mega, mega, mega dużej. I po prostu tą pizzą się dzielą mieszkańcy domu, czy tam, nie wiem, lokalu, czy tam gdzie jesteście i gdzie sobie tą pizzę zamówiliście. Natomiast jeśli chodzi o pizzerię we Włoszech, to najczęściej, to przede wszystkim jest tak, że ta pizza e, przychodzi po prostu na jedną osobę, więc ona nie jest dzielona, e, jest tylko i wyłącznie na jedną osobę. Możecie zrobić tak, jeśli mielibyście na to ochotę, żeby Waszą pizzę na przykład podzielić na, e, na różne smaki. Można na przykład sobie zażyczyć, żeby pół Waszej pizzy było na przykład jedną, jednym rodzajem pizzy, a pół było drugim rodzajem. Ale to już jest taka kwestia naprawdę dodatkowa. E, Informacja jest istotna taka, że jeśli zamawiacie pizzę, to pizza przyjdzie na jedną osobę dla Was. Nie mamy w zwyczaju dzielić się tutaj tą pizzą, która jest po prostu przeznaczona dla jednej osoby. I teraz tak, jeśli mamy już kwestię pizzy wyjaśnioną, to teraz przejdźmy szybciutko do em, rachunku. Rachunek we włoskich restauracjach jest czymś naturalnym, normalnym. E, zwykle on właśnie przychodzi albo do stołu, albo Wy wstając podchodzicie do kasy i wtedy e, wygenerowywany jest dla Was taki rachunek. I teraz uważajcie na to, e, nie zdziwcie się, mm, i tutaj jest właśnie a propos tego, e, czy płaci się... Mm, czy daje się napiwki we Włoszech. Więc y, jeśli chodzi o napiwki, nie ma we Włoszech zwyczaju, żeby dawać napiwki. Nie ma po prostu takiego obowiązku, że jeśli kończycie posiłek, to musicie zostawić, na przykład tak jak w Polsce, nie wiem, tam dziesięć procent rachunku, czy dwadzieścia procent rachunku, no w zależności od tego kraju, w którym jecie, tak to procentowo wygląda, natomiast we Włoszech absolutnie nie ma takiego obowiązku, nikt od Was napiwku wymagać nie będzie, także spokojnie możecie sobie to, to odpuścić. Natomiast jeśli chcecie oczywiście zostawić, chcecie nagrodzić kelnera, który Was świetnie obsłużył, no to oczywiście nie ma z tym żadnego problemu, nikt na Was dziwnie nie popatrzy, ale też nikt na Was źle nie popatrzy, kiedy tego napiwku nie zostawicie. I teraz, kochani, dodatkowa informacja a propos rachunku, która jest dosyć istotna. Do rachunku zwykle doliczana jest taka dodatkowa kwota, która zwykle jest niewielką kwotą. To są kwoty, w zależności od restauracji, od jej poziomu, od jednego euro do euro pięćdziesiąt. To są takie naprawdę niewielkie kwoty i to tak naprawdę zależy od ilu osób, w ile osób jecie ten posiłek. Na rachunku zwykle, jeśli są nazwane wszystkie dania e, słownie po prostu, a nie tylko jest podsumowane, co jedliście e, numerami na przykład, czy tam primo, secondo, e, powinniście mieć informację o tym, że e, macie doliczone do rachunku tak zwane coperto. Coperto to jest właśnie cała ta zastawa, którą dostaje konkretna osoba, czyli dana osoba, która jest przy stoliku. I to jest To nie jest napiwek, natomiast jest to dodatkowa opłata. Zwykle jest to opłata po prostu naliczana za tę szklankę, którą dostajecie, za sztućce, które macie, za, nie wiem, za chusteczkę, w zależności od tego, w jakiej restauracji jesteście i co tam zostaje wliczone. Natomiast pamiętajcie o tym, że nie wyliczajcie sobie tak co do eurocenta to, co zjedliście i jakby żeby sprawdzić, zweryfikować, czy Was na przykład nie oszukali. Pamiętajcie o tym, że zawsze jest do właśnie rachunków doliczana ta kwota coperto, która zależy od restauracji, czyli może to być naprawdę niewielka kwota, natomiast ona jest zawsze doliczana, więc pamiętajcie o tym przy rozliczaniu się z rachunku. Dodatkowo, kochani, po posiłku Włosi piją kawę, ale zamawiają również bardzo często digestivo. Digestivo to jest taki alkohol na bazie, w zasadzie jest to różny alkohol, który ma Wam pomóc przetrawić kolację, którą właśnie zjedliście. Do takich najczęstszych dwóch tak naprawdę, które mi w tym momencie, na tą chwilę, w tej sekundzie przychodzą do głowy, to jest właśnie albo limoncello, albo na przykład amaro. Są to drinki, są to alkohole, jakby ten na przykład likier limoncello jest dosyć taki lekki, to nie jest taka nasza polska cytrynówka, która jest po prostu taka, wiecie, taką na bazie wódki. Jest to taki po prostu likier bardzo delikatny, więc jeśli macie ochotę na coś takiego, to oczywiście jest limoncello, ale możecie oczywiście też poprosić o coś mocniejszego, na przykład amaro ma już ten alkohol troszeczkę taki wyraźniejszy smak, więc to nie jest takie coś, wiecie, leciutkiego, ale jest to um, alkohol bardzo taki ziołowy, e, bardzo taki aromatyczny i bardzo dobrze um, sprawia się właśnie jako element trawienia e, waszego, waszego obiadu czy waszej kolacji, w zależności od tego, co sobie akurat zamówiliście. Jeśli chodzi natomiast o desery, no to wiadomo, że każdy region będzie miał swój taki sztandarowy deser, który może Wam zaproponować, ale zwykle w menu e, znajdują się takie standardowe desery, które możecie mm, spróbować w każdym miejscu, w każdym zakątku Włoch. Jest to na przykład tiramisu, e, jest na przykład panna cotta, jest na przykład creme brulee albo e, inaczej creme caramel, e, także generalnie jest bardzo dużo takich mm, deserów, które są standardowe, natomiast ja na Waszym miejscu próbowałabym tych lokalnych. Warto jest zapytać po, po kolacji, kiedy macie ochotę na coś słodkiego, co na przykład jest robione w domu, czyli jakiś deser di casa. I oni wtedy Wam zasugerują na przykład jakiś deser, który robią oni i naprawdę moim zdaniem warto jest próbować czegoś, co nie jest takimi standardowymi smakami, które na pewno znacie nie tylko z Włoch, ale też z Polski, ale warto jest też właśnie próbować tych nowych smaków, bardziej tradycyjnych, tych zbliżonych bardziej do, do oryginalnych Włoch, które właśnie mogą Wam zaproponować kelnerzy, którzy pracują w danej restauracji. Kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film dzisiejszy Wam się podobał, był troszeczkę inny niż do tej pory filmy na moim kanale, bo do tej pory to na moim kanale panuje tylko i wyłącznie jeden temat, ale chciałabym troszeczkę odejść od tego tematu, żeby mój kanał nie kojarzył się tylko i wyłącznie z problemami, które mamy we Włoszech. Także mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawcie kciuk w górę, jeśli tak jest. Jeśli jesteście nowi na moim kanale, to oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam serdecznie do kolejnych filmów, które pojawią się na kanale Italia Moim Okiem, a na tą chwilę się z Wami żegnam, ściskam Was mocno, pozdrawiam Was gorąco i do następnego. Pa, pa!